Jest miasteczko ponad rzeczko, sympatyczne dość miasteczko, ku preria za prerią góry hen. To jest jak wnet zgadlibyście, dziki zachód oczywiście, no i jest tu przede wszystkim Marry Ann. Słońca w twarze, prerii piachu, przemierzając dziki zachód, co dzień trafia tutaj kościół ten czy ten. Lecz choć każdy dalej zmierzał, to nikt jakoś nie odjeżdżał, a powodem jest rzecz jasna Marry Ann. Marry Ann, Marry Ann, mamy szans coraz mniej. Każdy, kto przybył tu, zaraz kocha się w niej. Każdy ma kolty dwa, więc serc wyścig ten bardzo źle skończy się Marry Ann. Każdy zdobyć ją się stara, wtem grali na gitarach, przedtem jeszcze przynosili pęki róż. Ale teraz wiecie sami, tylko w sklepie z nabojami ruch wciąż większy i na starszych trudno. Nic na lepsze się nie zmieni, bo wciąż nowi narzeczeni przybywają i nie zmniejsza się ruch ten. Narzeczeni patrzą wilkiem, każdy na ich widok milknie, co się tutaj będzie działo, Marry Ann. Marry Ann, Marry Ann, mamy szans coraz mniej. Każdy, kto przybył tu, zaraz kocha się w niej. Każdy ma kolty dwa, więc serc wyścig ten bardzo źle skończy się, Marry Ann. Tyle naraz serc bez strachu nie znał dotąd dziki zachód, tyle koltów, co za chwilę będzie grzmieć. Mary, Marry Ann, kochanie, to za chwilę coś się stanie, wsiadaj pociąg, gdzie indziej sobie jedź. Ta mieścina jest zbyt mała, by to wszystko wytrzymała. Cmentarz ciasny, szpital zaś daleko stąd. Niech strzelają się, kochanie, w Arizonie, w Alabamie lub gdziekolwiek, byle nie tu, Mary. Bywaj nam, Marry Ann, chyba musi być tak. Bywaj nam, Marry Ann, będzie nam ciebie brak. Będzie żal włosów blond, co zniknęły gdzieś hen, ale lepiej jej stąd, Marry Ann. Poszła stąd Marry Ann, gdzie jest dziś, któż to wie, gdzie jej włosy jak len, oczy jak gwiazdy dwie. Poszła w świat Marry Ann i zniknęła jak sen. Każdy z nas kochał się w Marry Ann.